I witam w bodajże piątym odcinku. Zagrajmy w Dark Seed. Ładujemy gierkę. E. I proszę Państwa, tak, z tym panem pogadaliśmy. Eee, I teraz pogadamy z tą panią, co pali papierosy. Pamiętajcie, że palenie szkodzi, zwłaszcza drogie panie. Pamiętajcie, że papierosy szkodzą kobietom na bardzo ważną rzecz. Proszę pani, drogie panie, na urodę. Szkodzą na urodę. Cera siada, prawda, zęby żółkną i ogólnie oddech kiepski. To wiecie, to nie, nie, to nie przyciąga porządnych facetów. Chyba. <laughs> No, nie wiem. Nigdy nie chodziłem z dziewczyną, która by paliła, także nie wiem, nie wiem. Raczej, raczej nie. Nie, dobra. Wracamy. E, cześć, pamiętasz mnie? Nazywam się Mike Dawson. Dawno się nie widzieliśmy. Cześć, Melisa. Cześć, Melisa, masz czas pogadać? Kurde, ciężko. No, chyba to będzie, nie wiem.
Hey, remember me? I'm Mike Dawson. It's been a long time.
Not long enough to suit me.
Cie, niezbyt długi, jeżeli chodzi o mnie. Hmm, czemu tak chł- takie chłodne przywitanie? Hmm. No, może to zapytamy.
Hey, why the cold shoulder?
What makes you think you're worth giving the cold shoulder to?
Hmm, że zastanów się, dlaczego akurat ciebie warto traktować ozięble. Hmm. No to co tutaj robisz? Spotykasz się z Jimmym? Eee, kiedy zaczęłaś palić? Nie wiem, że to złe dla zdrowia. No właśnie, Mike Dawson. No właśnie. Biedna Rita. A to przykre, co jej się wydarzyło. It's shame what happened to her. Mm, dobra, nie będziemy mm, nie będziemy przerywać tej rozmowy. A, o paleniu nie będziemy mówić, bo się pewnie by się wkurzyła jeszcze bardziej. Bo co to nas obchodzi? Dobra. Czy spotykasz się z Jimmym?
So what are you doing here in the pool hall? Seeing Jimmy?
What are you insinuating? I'm a married woman, I'll have you know. I just came in here for a smoke.
Oops, sorry. <laughs> No dobra. Ona powiedziała, co ty mi tu sugerujesz? Jestem mężatką. Przyszłam tylko zapalić. Tak mniej więcej coś. Czy jest jeszcze to pytanie o palenie?
Mm, słyszałem, że poślubiłaś Mayor Fleming. Mm, był partnerem mojego ojca chyba, nie wiem, w policji albo coś takiego. Mm. No spotykałaś się e, z Jimmym w liceum, jak byłaś cheerleaderką. E, dobra, zapytajmy o to.
I heard that you married Mayor Fleming. He used to be my dad's partner, you know.
Oh, please don't give me that he's old enough to be my father routine. I've heard it all.
Aha, czyli poślubiła jakiegoś starego cepa. Z pewnością dla pieniędzy. Hmm, kiedy zaczęłaś palić?
When did you take up smoking? Don't you know it's bad for your health?
Yeah? Well, there's lots of things that are bad for your health.
No cóż, jest dużo rzeczy, które jest niezdrowych. Które są niezdrowe. Ha, biedna Rita, dobra.
Poor Rita. It's a shame what happened to her.
Poor Rita? <laughs> That little tramp had it coming to her.
Hmm, biedna Rita, ta mała jędza chyba się sama doigrała, czy coś w tym stylu. Jak możesz tak mówić? Albo dla skąd tak brzydko o Ricie? No nie wiem. No może to zadam pytanie.
How can you say such things about Rita?
Forget it, Dawson. Forget I even said it. Now buzz off.
Hmm. To nie było dobre pytanie. Może jeszcze raz.
Melissa, I've got to talk to you.
Postaw miał przed faktem dokonanym.
Get lost, Dawson.
Twarda sztuka.
But we used to be friends back in high school.
Ale byliśmy przecież kolegami w liceum.
You, me, Jimmy, Rita.
Ty, ja, Jimmy, Rita.
Used to be. Any friend of Rita's no friend of mine.
Byliśmy, ale przyjaciele Rity nie są moimi przyjaciółmi. Jak, czy dobrze znałaś Ritę?
Just how well did you know Rita?
Jak dobrze znałaś Ritę?
Not as well as some other people. Now stop bothering me.
E, nie tak dobrze jak inni, a teraz przestań mnie nękać. Be, be. Jeszcze raz będziemy ją nękać.
Melissa, I've got to talk to you.
Get lost, Dawson.
Uki, dobra. Dobra, Dawson. Halo. A, bo tu jeszcze jest dialog. A, dobra, jeszcze już o to pytaliśmy.
Poor Rita. It's a shame what happened to her.
Już to było wypowiedziane. Teraz ona będzie...
Poor Rita?
Ha!
That little tramp coming to her.
Nowe pytanie.
Why all this nasty talk about Rita?
Czemu tak paskudnie mówisz o Ricie?
Ask around, Dawson. Just ask around. Now leave me alone.
Popytaj, popytaj, a teraz mnie zostaw w spokoju. Dobra, to jeszcze raz ją <laughs> nękniemy.
Melissa, I've got to talk.
Get lost, Dawson.
O Boże. A...
Poor Rita.
Poor Rita?
What do you mean?
What do you mean?
Just ask around. Talk to the sheriff or Doc Larson. Of course, it's too late to talk to poor old Mister Ramirez.
Hmm, czyli coś się dowiedzieliśmy. Miał...
What do you know about Rita and Mister Ramirez?
Właśnie, coś łączyło jedno i drugie.
Nothing. And you don't know anything either. Now beat it.
Hmm, czyli jakaś, nie wiem, widocznie się znali. Ten stary Ramirez i Rita. Hmm, dobra, chyba już nie ma sensu z nią gadać.
Melissa, I've got to...
Get lost, Dawson.
No dobra.
Look, I'm sorry to have...
Nothing.
Wyjdźmy tam. No kurczę, jak widzicie, na dialogi schodzi najwięcej czasu.
The mayor campaigned on how he was going to rid our streets of the homeless, but I guess they just got driven into sheds like this. Another evil that's been hidden but still exists.
No właśnie, burmistrz, planując swoją jakąś, nie wiem, kampanię wyborczą, chciał się pozbyć problemu bezdomności, ale chyba się ograniczało tylko do zniesienia takich bud.
It's hard to believe that someone could live in this dilapidated old shed.
Hmm, niesamowite, że ktoś może mieszkać w takiej rozwalającej się szopie.
There's nothing here I can use.
A nic tu nie ma przydatnego. Powiem szczerze, że jak tu byłem poprzednio, rzeczywiście nic tu nie ma przydatnego, dlatego stąd wyjdziemy. Mm. Dobra, to teraz pójdziemy sobie. W ogóle stąd wyjdziemy. To na razie. Screw you guys, I'm going home. A, dobra. Pójdziemy sobie do parku. Mm, o tutaj.
The carnival has been set up here in the park for more than a week now. I wonder when it's going to finally open.
No, że kar ten cały, właśnie nie wiem, karniwal, nie wiem jak to nazwać, no nie to... Festyn może, kurczę, nie wiem, ciężko to powiedzieć, jakiś cyrk. Coś w rodzaju cyrku. <clears throat> Że jest już tydzień otwarty i...
Oh my God! This is where Rita was murdered.
Mm, to jest miejsce właśnie, gdzie zamordowano Ritę. A on wcześniej właśnie powiedział, że ten karniwal stoi tu już od tygodnia i jeszcze go nie otworzyli. No i właśnie dziwna rzecz. I'm sorry, I'm so terribly sorry for the years. Także przepraszam bardzo za, że nakichałem. Postaram się następnym razem kichnąć głośniej. Mm, dobra, oglądaj tu wszystko.
Rita, who could have done this to you?
Kto mógł ci to zrobić, Rita?
They're empty. They must have emptied the trash earlier.
Aha, to jest kosz na śmieci, jest opróżniony. A tam coś się ruszało i idziemy tam.
Who's there?
Kto tam? Halo? Wyłaź, jakiś harcerz. No pierwsze co, to who are you?
Who are you?
Coś ty, za jeden.
My name's Slim.
Slim.
You're Mister Dawson, aren't you? The one they think murdered Rita Scanlon?
No, że ty jesteś Mike Dawson, ten, którego podejrzewają o zabicie Rity Scanlon. My name is Mike Dawson. Jest, nazywam się Mike Dawson, bo, ale nie zamordowałem Rity. Mm, słuchaj, koleś, nie mam nic wspólnego z tym morderstwem, jasne? Może to. Rozmawiajmy miło.
My name is Mike Dawson, but I didn't murder Rita.
I know. A voice told me that you were innocent.
Wiem. Hmm.
You don't think that's strange, do you? Hearing voices in your head?
A, głosy w głowie mi to powiedziały. Nie sądzisz, że to dziwne słyszeć głosy w głowie? <clears throat> No co ty, wcale to nie jest dziwne. A sam słyszę głosy w głowie. Hmm, Mike, nie powinieneś tego mówić. Bele komu. <clears throat> e, no dobra, co, co jeszcze mówią ci głosy?
What else did this voice tell you?
It gives me warnings, mostly. Warnings about how the world is going to end. Warnings about who to trust and who not to trust.
Hmm, dają mu ostrzeżenia, głównie ostrzeżenia na temat...
Yes! Yes, I get the same types of messages.
Oj, Mike.
E, mówi, że głosy go głównie ostrzegają i mówią, komu ufać, komu nie. I Mike no to zareagował super entuzjastycznie, że on też słyszy głosy i one to samo mu mówią. Yeah! Założymy sobie klub. Klub y, y, ludzi, którzy słyszą głosy. Nie, nie, no, tak. E, czemu chowasz się w krzakach? E, why are you wearing that get-up? Nie bardzo rozumiem tego mm, stwierdzenia. Dobra, czemu chowasz się w krzaczorach? Albo nie, to czemu nosisz to coś? Get up. Nie wiem, co to jest get up.
Why are you wearing that getup?
I'll have you know that I'm wearing the uniform of protection.
O, to jest mundur mundur ochronny.
Uniform of protection? What's that?
Cóż to jest?
It designates me as the protector of this town and endows me with special powers.
O! <clears throat> Że to, to sprawia, że jestem obrońcą miasta i daje mi specjalne moce. Przed czym chronisz miasto? Jakie moce posia- posiadasz? I skąd dostałeś ten mundur? Kurczę, tyle pytań. No dobra, może przed czym chroni?
What do you protect the town from?
There are dark forces at work. An evil power is lurking in the shadows, waiting for the opportunity to hatch its latest plot.
Może jakieś ciemne moce krążą wokół miasta.
I know exactly what you mean. I felt the same way for over a year.
Eee...
Feeling isn't enough, Mister Dawson. You've got to act. It's my duty to put a stop to their plans. Stop them before they take over the entire world.
<coughs> Mike powiedział, że on też przeżywa coś takiego. I ten koleś Slim powiedział, że mm, tylko słyszeć, przeczuwać to nie wystarczy, trzeba działać, zanim y, ci źli przejmą cały świat. Dobra, jakie moce daje ci ten mundur?
What sort of powers does your uniform give you?
This uniform renders me invulnerable. When I wear it, nothing can harm me. Well, nothing except for a little poison ivy every now and then. <laughs>
E, <coughs> że sprawia, że jestem niezniszczalny, no prawie niezniszczalny, z wyjątkiem malutkiej trucizny, nie wiem, od czasu do czasu. Nie, nie zrozumiałem. <coughs> Chyba lubi sobie wypić albo coś powąchać, nie wiem. <laughs> Dobra, skąd wziąłeś ten mundur?
Where did you get this uniform of protection?
A woman delivered it to me. A very wise and noble woman.
Mm, kobieta bardzo mądra i szlachetnie urodzona.
You're referring to the Keeper of the Scrolls, aren't you?
Czy mówisz o strażniczce Scrolla?
No, no, no. Eleanor, my mail carrier, delivered it to me.
Heh.
She's some cutie, let me tell you. <laughs> The uniform came out of a catalog.
Hmm. <coughs> Sorry. Że przyszła, <laughs> listonoszka mu przyniosła. Jest słodziutka ta listonoszka i nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, że przyszedł z katalogu? Wyszedł z katalogu ten mundur? Nie wiem. Dobra, czemu chowasz się w krzakach?
Why are you hiding in the bushes?
I'm checking out the murder site. The criminal always leaves a clue at the scene of the crime.
A, obserwuję miejsce zbrodni. Przestępca zawsze wraca na miejsce. Dobra, drodzy Państwo. Eee, warunki sprawiły, że muszę tu w tym momencie zakończyć. Mam nadzieję, że rozkręca to się ciekawie. Całkiem niezły świr z tego kolesia. Mm, dobra, w następnym odcinku będziemy kontynuować rozmowę z nim. Także zapraszam do następnego odcinka bardzo gorąco. To cześć. No dobra, nie będziemy się jeszcze żegnać, bo okazuje się, że póki jestem w trakcie dialogu, nie mogę zapisać gry. Sorry. <clears throat> Moja skucha. No dobra. Mm. I didn't know, nie wiedziałem. A, a, przepraszam, nie, wie, nie wiem, czy, czego spodziewasz się tu znaleźć. The sheriff, sheriff na pewno <clears throat> przeszukał całe miejsce. Um, szczoteczką do zębów. Jest. To jest jedno. Pytanie drugie. Czy znałeś Ritę? No dobra, czy znałeś Ritę może najpierw?
Did you know Rita?
I knew Miss Scanlon was the town librarian. At least that's what she claimed. But I have my suspicions about her.
No, wiedziałem, że była miejscową bibliotekarką, ale ja miałem swoje podejrzenia.
What was suspicious about Rita?
Co takiego?
She was involved with something.
Co takiego ją podejrzewałeś?
Something unclean. I haven't figured out what it is yet, but when I do, it will expose the evil lurking under this town.
Hmm. A, była w coś zamieszana, w coś nieczystego i jak to <clears throat> od ujawnię, to wszyscy będziemy wiedzieli, co za zło e, przenika to miasto. E, dobra, i teraz nie wiem, czego tutaj szukasz.
I don't know what you hope to find here. The sheriff must have gone over this place with a fine-tooth comb.
The sheriff? <laughs> Don't make me laugh.
Fajny śmiech.
<laughs> That buffoon couldn't solve a jigsaw puzzle. He has no conception of the significance of this crime.
Mm, szeryf, nie rozśmieszaj mnie. Że on nie umiałby rozwiązać jakiejś tam prostej łamigłóweczki. On nie ma pojęcia, z czym w ogóle ma do czynienia. Mm. Wydajesz mi się jedyną osobą, która... E, o co tutaj chodzi? Jak myślisz, kto zabił Ritę?
You seem to be the only one who really understands what is going on. Who do you think killed Rita?
I think she was murdered by aliens from another dimension.
Mm, myślę, że była zabita przez obcych z drugiego wymiaru.
You know about the ancients. So the Keeper of the Scrolls was right. They were involved with Rita's death.
Of course it was the ancients. Who else could have committed such a horrible crime? It had to be the ancients.
Starożytni. Hmm. Sorry.
Finally, someone else who knows about the Dark World. I can't even confide in my mother or my best friend about this. I'm so glad I met you, Slim.
Hmm.
Or it might have been O J working in cahoots with the Trilateral Commission, I'll betcha. Then again, it could have been the International Communist Conspiracy. This looks like their handiwork.
Uh, I've got to go now.
Ech. <coughs> Powiem szczerze...
Wait.
<coughs> O Boże.
Before you leave, I did find something the sheriff overlooked. It's a ticket stub to last week's high school reunion.
A, koleś mi coś tutaj daje. Te wszystkie dialogi trochę mnie... Znaczy mniej więcej wiem, o co chodzi, ale ciężko mi to wszystko w tej chwili przełożyć. W każdym razie koleś znalazł jakiś bilet, który Rita dostała na jakiś tam, nie wiem, zjazd, rocznicę jakąś tam, high school, coś tam, nie wiem. Gdzie znalazłeś ten bilet w takim razie?
Where did you find this ticket?
It was lying underneath the bushes.
I'm sorry.
Miss Scanlon must have dropped it when the killer attacked her.
No, znalazł go pod krzakiem. Musiał go upuścić, jak została zaatakowana. Eee, <clears throat> nie masz nic przeciwko, żebym sobie go wziął? Nie mam wielu pamiątek po Ricie.
Do you mind if I have the ticket, Slim? I don't have many mementos of Rita.
Take it, Mister Dawson. It's not much of a clue, and besides, I've got theories about a hired hitman and a satanic cult to follow up on. Don't worry, I'll find Rita's murderer and prove your innocence.
Hmm.
Gee, thanks, Slim. That makes me feel a lot better.
Dobra, Slim... Pff, Boż.
Glad to have your vote of confidence, Mister Dawson.
Ale gadają.
Well, I've got some investigating to do. Oh, by the way, I live out behind the pool hall if you need to get in touch with me.
Dobra. E, czyli to on mieszka w tej szopie. E, a w ogóle ma jakieś inne dziwne teorie na temat jakichś tam komunistycznych spisków i satanistycznych sekt, chyba, tak zrozumiałem. E, no i jak będziemy go chcieli znaleźć jeszcze, no to mieszka tam w tej szopie, co przed chwilą byliśmy. Dobra, i myślę, że w tym momencie będziemy mogli zapisać i zakończyć na dzisiaj także. <coughs> Przepraszam za moją gruźlicę. <coughs> Ponownie zapraszam do następnego odcinka. I w ogóle życzę wszystkiego dobrego, miłego wieczoru i do usłyszenia. Cześć!